Jesteśmy na konferencji poświęconej wtórnemu rynkowi domen. Naszym gościem jest pan Wiktor Zajkiewicz, właściciel firmy opony.net. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Wiktorze, proszę nam powiedzieć, kiedy zaczęła się Pana przygoda z domenami? Kiedy przyszło Panu do głowy, że posiadanie dużej liczby domen może być niezłym biznesem?
To był chyba rok 2001. 2000.
I jakie okoliczności skłoniły Pana do tego? Jakie informacje rynkowe skłoniły Pana do tego, żeby zacząć inwestować w domeny?
Zorientowałem się, że bardzo dobrą formą promocji swojej działalności biznesowej jest wykupienie domeny o nazwie przedmiotu działalności, ponieważ ja mam hurtownię i sklep internetowe z oponami, więc wykupiłem pierwszą domenę, to była domena opony.net.
Ale potem pojawiły się kolejne nazwy. Na jakiej zasadzie Pan dobierał te kolejne nazwy domen?
W pierwszej kolejności starałem się wykupić istniejące jeszcze domeny na rynku pierwotnym ze słowem opony. Były to opony info oraz opony.org.pl, a właściwie opony info wykupiłem na rynku wtórnym. Udało mi się kupić ten adres za 500 zł.
Finalnie, jaką liczbę domen udało się Panu zgromadzić?
Obecnie mam chyba około 4400 domen.
Czy może Pan spróbować oszacować roczny koszt utrzymania tych domen?
Roczny koszt utrzymania domen, moja księgowa niedawno podliczyła, jest to około 240 tysięcy złotych.
A czy może nam Pan powiedzieć, bo z tego co wiemy, to głównie wykorzystuje Pan te domeny do przekierowywania ruchu na swój docelowy serwis.
Tak, ale w większości nie bezpośrednio. Najczęściej obecnie tworzę inne ciekawe witryny, które zwiększają swoją odwiedzalność poprzez swoją atrakcyjność dla internautów i w sposób pośredni zamieszczam reklamę na tych witrynach do swoich stron związanych z tematyką gospodarczą.
Niemniej wciąż część tych domen przekierowuje na stronę główną serwisu z oponami.
Staram się, żeby bezpośrednie przekierowanie na serwis oponami minimalizować, dlatego że jeśli klienci wpisują dany adres i pod tym adresem nie ma tematyki, która ich interesuje, zrażają się do tych adresów.
I proszę mi jeszcze na koniec powiedzieć, jakie są Pańskie plany rozwoju, tak? Czy będzie Pan zakupywał jakieś nowe domeny, czy ma Pan plany związane z poszerzeniem wolumenu swoich domen?
To znaczy, Zakupuję dodatkowe domeny, ale nie ulegam jakiemuś owczemu pędowi związanemu na przykład z ostatnią promocją domeny za złotówkę, dlatego że uważam, że tego typu decyzje muszą być przemyślane w okresie dłuższookresowym. To nie może być jakaś inwestycja jednoroczna, dlatego że samo wykupienie domeny to jest jeszcze niewielki koszt obecnie. Kwestia jest koszt przedłużenia danej domeny, utrzymania i postawienia na danej domenie ciekawej witryny.
W odniesieniu do dzisiejszego spotkania, do dzisiejszej konferencji, to chyba dobry dla Pana sygnał, że instytucje takie jak NASK zaczynają promocję wtórnego rynku domen w Polsce.
To jest naprawdę bardzo ciekawa inicjatywa i szkoda, że tak późno NASK z taką inicjatywą wystąpił.
Proszę nam jeszcze powiedzieć, jak dużo osiąga Pan zyski z posiadania tak dużego wolumenu domen?
W takiej sytuacji trudno jest obecnie mówić o zyskach księgowych, dlatego że ja szacuję, że połowę kosztów utrzymania domen to jest koszt alternatywny, około, takie są moje oszczędności na reklamie. Natomiast połowa kosztów są to inwestycje i myślę, że będzie podobna sytuacja jak w przypadku Allegro bądź też portali onet.pl, kiedy te portale w pierwszym swoim okresie ponosiły straty księgowe, a znam obecnie ich wartość.
Dziękuję Panu bardzo za rozmowę.